Siemaneczko, z tej strony Kapsel16, witam was w pierwszym odcinku z Lucky Blocków na serwerze jasymycy.pl, czyli Jaśka Dąbrowskiego. Ja podałem teraz IP jasymycy.pl. No i zaraz się gra rozpocznie za 22 sekundy. Tu akurat nie o, teraz wszedł jakiś. No. Gra jest podobna do Survival Games, tyle że są właśnie porozstawiane takie bloki, w których kryje się taka niespodzianka, że może go wyskoczyć takie super itemy, tak jak, nie wiem, diaksowy mieczyk, wszystko diaksowe, takie różne, albo też no, zombiak taki duży, albo Ender Dragon, takie różne niespodzianki. I tutaj chodzi o to też, żeby przetrwać taki właśnie survival. O, teraz 40 sekund, czego to tak? Nie wiem. Ale jak zrobię kilka odcinków z tej serii, to już będę wszystko wiedział na ten temat o tej serii. No. Tu sobie poprawię troszeczkę mikrofon. Ok. I tutaj co zauważyłem, to nie można tutaj skakać, nie można tak latać, znaczy latać, poruszać się na tym. Jak mniej czasu, to wtedy można ten ruszać, więc no taka sprawa. Ale można na przykład tutaj tak obić sobie trawę, to piasek. Czy... Dobrze, ale ja muszę już się skupić, bo gra się za chwilę zacznie. 3, 2, 1, let's go! I tutaj nic nie będzie, nie wiem dlaczego. O, ziemniaki. O, co się przepala? <gasps> Żelazo, super. Jakieś drewniane, ale... Dobra, dawaj mi żelazo, daj mi żelazo. Okej. Tutaj chodzi o to, by przetrwać. O, już widzicie, tam już jest zombiak. Nie można wziąć drewna? Na serio? Oj. O, dobra. No, rybki mi żeś wziąłeś. Okej, jakąś zbroję mam. Dobra. Patyki. A tu szkielet jest. Kurczę, mam mieczyk? Aha, mam. Dobrze, ja tu muszę sobie ten dodać na dziewiątkę. A, nie mogę. Nie mogę. To na siódemkę. A, dobra. Niech będzie tak. Żarełko potato. No.
Tutaj jaki gast. Muborcy. O, zombiak. O ja nie zauważyłem. No teraz. O, marchewki, super. No, skocz tutaj. Mogę zjeść? Nie, nie mogę teraz. Tutaj jakieś takie. Oj, zombiak, jeju. Się odsuwam. Siodło. I teraz mogę go bić? Pokonaj innych. No. Żywych graczy, 11. No, chodź tu. O, zabiłem go. Drewnianym mieczykiem. A, nie miał takich. Chyba, że tu <gasps> koksy tu miał. Oj, przepraszam, kurczę. Mi się tu skróciło. Aj, dobra, muszę uciekać. No, ach, respawn. Dobra, ja tu sobie poprawię. Tutaj kamerka nie. O. Okej. Kurczę, przepraszam was za to. Nie wiem, co się stało. Jestem oszołomiony. Okej, super. No trochę. No, zabiłem gościa drewnianym mieczykiem. Znaczy, ale on nie miał na przykład całej zbroi czy coś. Na pewno jakby miał zbroję, to wtedy by mnie pokonał. Dobra, to ja dam opust. I zagramy sobie jeszcze jedną. No oj, co ja klikam. Przepraszam za te głosy. Jeżeli słyszycie. No. 52 sekundy, ale tutaj tak niby, że odlicza, ale tak naprawdę to muszą być jakieś osoby, żeby tu można było grać. Więc troszeczkę taka lipa. Kurczę, motor sobie jakiś tam jedzie, MZ-ka. Tak przypuszczam. No już jakaś osoba dołączyła, to dobrze. No ciekawe właśnie, jak minie ten czas, to czy będzie można grać? To by było akurat tak, że taki deathmatch, tak jak na Survivalu Games, że jest 1 na 1.
No, a już teraz ktoś jeszcze dołączył. Za mało graczy na arenie. Resetuję licznik. Aha, czyli nie, jednak moja teoria się nie sprawdziła. Musi być kilku graczy. No, ale teraz tylu 9, no to teraz już powinno polecieć. Odcinki będą się pojawiały po wbiciu 20 wyświetleń. Jeżeli w ogóle ta seria się wam spodoba. To jest taki pierwszy odcinek z tego. Ja. Kurczę, on ma na brzuchu tego. Głowę Steve'a. Znaczy Steve'a. Nieważne. Aha, i to tak jest ułożone, że niektórzy są bliżej Lucky Block, no, bliżej tego. Tych Lucky Blocków i różnych takich, a niektórzy są dalej. 3, 2, 1. Let's go. Dobrze, potatoes. Ubranko jakieś, super. Ktoś tam jakąś figę ma. No. No kurczę. No mi gość przeszkadza, widzicie to? O, super. To zaleje lawą. A, palcie się. Dobrze, gdzie są jeszcze jakieś lucky bloki? Lecę po lucky bloki. Dobra. O, Lassie wpadł do lawy. A to cudnie, myślałem, że to jest lawa. Oj, tu jest lawa. Trzeba uważać. Kurczę, ja nie mam takich dobrych item. O, tu jest Lucky block. Kurczę. Gdzie są jeszcze lucky bloki? Gdzie są, gdzie są? Tu są. O. Chociaż nie, to w sumie mogę założyć. No. Zombiaki. A, to były zombiaki. Myślałem, że to już ktoś mi bije. To zombiaki. Kurczę, ja nie mam jakiegoś mieczyka. Nawet drewniany by się przydał mi. Co tu jest? Pokonaj innych z jakich żywych graczy. O. No nie, no padnę.
No nic. Dobra, wpisuję opust. Dobrze, ja już będę tutaj kończył. O, tu jest jakiś jeszcze parkour. No to sobie go może przejdę. No, przejdę go, no, na pewno. A, dobra. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie koniecznie zostawić lajka. Tak, bo like to ważna bardzo sprawa dla mnie. Oraz komentujcie to jakimś fajnym komentarzem. Ja się z wami żegnam. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć! Oj, mi się kliknęło coś.